Od czasu do czasu pojawiają się pomysły, żeby zredukować liczbę posłów. Po co nam czterystu sześćdziesięciu darmozjadów? Zredukujmy posłów, niech ich będzie dwieście, wystarczy, będą tańsi. W obecnej sytuacji taka argumentacja wydaje się całkiem rozsądna. Natomiast my, postulując czterysta sześćdziesiąt jednomandatowych okręgów wyborczych, świadomie nie chcemy zmniejszać liczby posłów po to, żeby te okręgi wyborcze były małe, były niewielkie, żeby wyborcy mieli szansę i łatwość weryfikacji i poznania wszystkich kandydatów. Okręgi zbyt duże, a to wiązałoby się z redukcją liczby posłów, spowoduje, że ten dystans między kandydatami a wyborcami będzie zbyt wielki. czterysta sześćdziesiąt okręgów jednomandatowych daje taką wielkość okręgu, jak w przybliżeniu okręgi w Wielkiej Brytanii, na której się wzorujemy, i wtedy wyborcy łatwo mogą kandydatów poznać, zweryfikować i dokonać świadomego wyboru.